Cześć, witam was, to jest strona KonrX i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pro Evolution Soccer 2013 Become a Legend. Postanowiłem nagrać na koniec tego roku odcinek z Become a Legend, czyli z tak zwanego Bala, ponieważ no postanowiłem, że trzeba to nagrać, bo wiem, że mam dużo ludzi, którzy lubią tą serię, oglądają ją z chęcią, tak więc postanowiłem ją nagrać. A mam dzisiaj, że tak powiem, mniejsze zaparcie się od tej gry niż zwykle, tak więc tym bardziej możemy spróbować. Zagramy jedno spotkanie, ponieważ jest to spotkanie z Bayernem Monachium, chociaż nie mógłbym też zagrać z Borussią, a to się będzie później wysyłało. Dobra, pierdzielić, wiecie co, zagramy sobie dwa spotkania, całe, bez żadnych skrótów. To będzie taki rewanż za to, że nie było odcinku przez dłuższy czas. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. I znając mnie, to pewnie odcinków dalej pewnie nie będzie tyle, bo no wybaczcie, ale jakoś FIFA mnie bardziej wciąga niż ten PES. To sobie przewiniemy, bo tylko czas tracę. Tak, stoimy tutaj. W kamer nie będę zmieniał, ta kamera jest lepsza. Mimo że w film się już lepiej gra, jak mam tą kamerę, wiecie, tą telewizyjną. To tutaj dalej wolę tą, bo jakoś lepiej mi się strzela, kiedy mam kamerę właśnie z czegoś takiego. Okej, biegać tu panowie, ja nie będę za was biegał, dobra. No pasowałoby wygrać. Może coś strzelę, też by było fajnie. Przejść do jakiegoś ciekawszego zespołu. No nie. Jedynie wiecie co, czego mi brakuje w tym PESie, jak tak teraz gram we FIFA, to teraz tak widzę, że w tym PESie brakuje takiej determinacji. Na dokładnie czegoś takiego. Jak mam tą piłkę, żeby oni się tak żwawiej troszkę ruszali. Ci zawodnicy. A. No i tak dziwnie się ruszają właściwie. No, mogliby to poprawić w 14. A ten czas szybkości, pamiętam jeszcze jak była reklamowana FIFA 11, bo jest nas 11, czy coś takiego tam było. No nieźle przeleciało, ale teraz... Dobra, nieważne. O! To ja podałem, czy on? On. On chyba strzelał nawet. Okej, ja sobie tutaj wyjdę.
Aż kurde mać. Patrz, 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 patrz. Ja tu cię prosiłem o podanie. Tak, nie. Tak chyba. RT. Chyba. Tak, RT. No idź mu tam. Kopara siadła. No nie wiem, co to <laughs> kompletnie zastrzał, ale okej. Dawno nie grałem w PESA i mi się nie chce grać w PESA. Tak więc możecie, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Możecie mi wybaczyć, możecie. <laughs> Nie no. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że marnuję jakieś okazje. Ale no w PESA nie grałem bardzo długo. Dawaj tam, dawaj. Pięknie. Zarąbista piła. No dlaczego? No. D. Dlaczego? Oh. Patrz. No i patrz, jaki Żyd. Przepraszam, no bez obrazy oczywiście. To było, przepraszam za to zachowanie, bo tutaj mogę karę dostać nawet. Przepraszam za to, przepraszam. Bardzo przepraszam tym, którzy zostali urażeni. Tych, którzy zostali urażeni. Ah! Bo to jest troszkę przesada taka, wiecie, od razu wyzywać. Za coś takiego można i siedzieć, kurna. Nie no, siedzieć nie, ale coś tam można mieć. Dobra. Jedziemy. Z drugą połową dawaj tu. No i coś zrobił koleś. Masz. No i kurna, kolejny stracił. Shakir. No i patrzcie się. No jak on to puścił? Kurde mać. Ajajajajajaj. Dobra, pierdzielę to. Gramy dalej.
A no kurde mać. Oj, tak bez walki mi się tak wydaje, tak zupełnie bez agresji tak grają. Ten pes taki dziwny jest troszeczkę. Gdyby on był podobny do FIFA przynajmniej. Właściwie nie, on nie może być podobny do FIFA, bo właśnie w tym polega różnica między tymi dwoma grami. On jest inny, gorszy. A. Ale gdyby chociaż no... Brakuje mi czegoś w tym pesie. Grafika jest po prostu cudo, ale brakuje mi czegoś. Bo nie ma co gadać, grafika jest kosmiczna. Chociaż w sumie w FIFA nie jest aż taka zła. No i ich znowu, no nie wierzę. Fajnie było grać w takim Bayernie. No, bo mi włosy przeszkadzają. Nieważne, wybijać to i O, jak dostał, ja pierdzielę. No ładnego tam strzała dostał. Od Tymoszuka, no nie byle kogo, ma niezłe strzały. A! Ty kurde matole, coś ty zrobił? Czemu on to przepuścił? Patrz się. A wstawaj, że... No nie. Ja też żałuję. Tam jakiś kolega się tam złościł, no ja też. Nie no, w PESie nie ma co. PES jest tylko taki, żeby się podenerwować chyba, jak ktoś gra cały czas we FIFA. No co? Coś widzę, że sędzia chyba z Monachium. Wow. Jakby chociaż te triki były troszeczkę lepsze. Te z wody.
A że ja się na zwodach opieram przeważnie, no to... No i patrzcie, co on zrobił. To jest właśnie takie... Właśnie takie dziwne. A. Aj. No i dostali mnie w dupę, kurna, 1-0. Oceny. 6. Przynajmniej dobrze, że 6 chociaż dostaliśmy. Ja pierdzielę, którzy w tabeli jesteśmy? Czwarci, spadliśmy. No i dalej mnie nie ma na pierwszym miejscu. Ja cię. No nie idzie, nie idzie. Mhm, spoko. Leć tam dalej, kurna. Okej, kasę dostaniemy za miesiąc. Mogę? Już? Mogę. No to fajnie. No co? No fajnie, że mam nowego no tak, nowego agenta. Nazywam się ten, ten, ten i ten. Tak więc od razu negocjacje, szukaj klubu. Maksymalnie, kto się mną interesuje. No nie jest tego za dużo. A normalnie jakiś klubik. Jakieś większe możliwości potrzebuję. O. Kogo mi tam? A, do dupy. No chcę dołączyć jeszcze jeden, mogę? Tutaj nie ma co. Santos też nie ma co.
Można spróbować do tego Ice Saint-Etienne. Zobaczymy. Ilu mnie tutaj listopad jeszcze. O, super. Zlekceważyło, okej. Czyli mamy szansę z Saint-Etienne. Obserwują nas. Co tam pisało? Co tam pisało? Co tam było napisane? Minimum ocena 7-0. Rozpoczęcie rozmów, okej. Zborus! <laughs> To żem sobie dobry, kurna, termin wybrał, normalnie idealny. Żeby z Borussą 7-0. No ta, to już widzę jak to pójdzie. To ja teraz sobie dam negocjacje, szukaj klubu jakiegoś innego. Kogo wy macie? No wiecie, jesteście słabi. A Utrecht? O Jezus. O ran boski. O Jezus Maria. Eintracht Frankfurt, kogo wy macie? <laughs> A mogę? Nie mogę. Myślałem, że mogę dać, że dołącz do klubu, ale by jaja. Czekajcie. Mainz. Nie no. Z Santosem już gadaliśmy, tak? Można jeszcze raz dać. Zobaczymy, co będzie. Wy w tych. My w tych. Jedziemy! 14 minut odcinka już jest tak, więc pewnie będzie z 25, coś takiego, 24, 26. W każdym razie będzie około 25. No i pewnie to będzie dużo ważyło, bo to jest oczywiście odcinek z PESA, one dużo ważą. Chociaż sobie jak nagram MSI-em, to może będą mniej ważyć. No czemu ty tak pudłujesz? Kurna. Nie to. To. A.
No nie tak! To właśnie jaki głupi trik. W FIFA tak lepiej jest, bo można sobie do tyłu piłkę dać, a tutaj tylko na bok. To jest takie posrane. Lewandowski. Czyli czterech Polaków chyba dzisiaj gra. Na boisku. Masz. Kurde mać. Ale może jaka taka ocena będzie, ta 7-0. Aj. A, już myślałem, że tam odbierzesz, puścię nawet kamerkę. Dobra. Jedziemy? Aśmy zajechali. We dwóch. Dobra. A podaj tu prostopadłą i pierdzielić. Aj, Hummels. O, ile wy chyba tam wygra główkę. Dobra. Jaka brama! Super! No to może coś będzie z tym Saint-Étienne. Saint-Étienne. Tak. Tańczymy, panowie. Bum, czakalaka, bum, bum, bum. Trollololo, skur. Pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, pa, pa. Dobra, spójrzmy w powtórce. Ładna bramka, ładna, piękna. Podanie tutaj, odzyskałem piłeczkę i strzał mierzony. Okieneczko, świetnie, fantastycznie. Boom! Kurna. Tak. W rzędzie, kurna, panowie, w rzędzie. Iu. Ładnie siadło. Ale patrzcie na mordę Weidenfellera tutaj. Aż przybliżę. Pewnie tam krzyczy. O kurde. <laughs> Dobra, to nie było śmieszne. Jedziemy dalej. Pa, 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 para, pa, pa. Hummels w pomocy, czy się mi wydaje? Tak, w pomocy. SPD chyba gra. Z tego co widzę. Z tego co widzę, to gra SPD. Oż ten.
Podaj. Pięknie, zarąbista piła tam. Ależ kurna zagrał. Dobra, super, ładnie, ładnie. Pierwsza połowa u siebie, 1-0, super. Fajnie by było to dotrzymać do końca 3 punkty z Borussią. To się nie zyskuje codziennie. A Błaszczykowski gra? Czy się mi wydaje, że go nie widziałem? Pięknie. No. <clears throat> Co to było? Ej, ej, powiedzcie mi, co to było. Ja nie wiem, czy się mam cieszyć, czy się mam śmiać. No chyba się cieszyć, ale co to było? Znaczy te piłki takie śmieszne, odzyskanie takie śmieszne. Strzał. Ja nie wiem, co on zrobił. Jakiś błąd chyba. Czekajcie, ja sobie tak obrócę. No jakiś błąd, przez rękawicę mu przeszło, no. Jakiś bug. No ale to nie zmienia faktu, że na tym bugu zyskaliśmy. No i 2-0. Pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Masz to na prawej, na prawo. Podaj. Podaj, mówię. No teraz to sobie... Nawet nie podał. Patrzę, ja strzeliłem dwie bramki dla nich, a oni nie chcą piłki zagrać. Żebyśmy nie przegrali 4, 3-2. Nie no, nie ma co kraczeć. Au. Masz. Zagraj. Hat-trick! Hat-trick! Kurde! Pięknie, dobra, to już nie będziemy oglądać. Zarąbiście, hat-trick! Nie no, w Dortmundzie nie, u siebie. W jakim ja klubie gram? Frankfurt, tak, we Frankfurcie. Hat-triczek z Borussią D.
Pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa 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 pa. Dobra, pięknie panowie. Ocena 8, kurna 0. Możliwa, a 7,5 gwarantowana. Nie sądzę, żebym 7,5 nie uzyskał. A nagle kolejny bugi, kurna 5,5 ocena. <laughs> Albo 6,5. To już był totalny koniec. Gdzie jestem? Tutaj. 4, 3, 2, 1 gramy? Gdzie ten? Aha. No ty kurna dziadzia. Dobra, gramy. Masz. Odegraj. Wow. Coś te strzały mi <laughs> nawet wychodzą. Nawet, nawet. O, Schnieber. Czy jak to się tam czyta? Wszedł za Roberta. L. No idź tam owomujela do niego. No idzie tam do niego. Ja tutaj rozciągnę. Czekaj, bo masz... Potrzebujesz pomocy chyba, nie? Nie potrzebujesz, to się pierdziel. <laughs> No kurde. Musiał wyjść. A! No dawaj, dawaj, dawaj. Robię ci miejsce. Nie podawaj mi czas. Teraz możesz zagrać. Ale dostał. No może nie tak, tak jak ten mój kolega od Tymoszczuka. Ale w każdym razie dostał. A jak się Hummels już kładzie, no to znaczy, że dostał nieźle. No, wybijcie na szesnastkę, żebym ja sobie przejął tak z woleja, tak. Tak, wiecie, tak. I brama. No ale kurna, nie tam, tutaj do mnie.
Dobrze, zrobiłem dwa odcinki. Fantastycznie. Hat-triczek. Ocena jaka? 8. Pięknie. 8-0. Saint-Etienne może być. Chłopcy zaczynają ci ufać, wiedzą teraz, co jesteś w stanie. Coś tam, coś tam, jeśli będziesz lepiej współpracował z kolegami, będzie się lepiej rozumieć. Piłkarze twojego kalibru zostaną łatwiej w przyszłości, okej, dobra. Z Borussią 3-0, zarąbiście. I drugie miejsce. Jesteśmy pierwsi, znaczy ja jestem. Zdobyłeś nowy pseudonim, Ciągnik. Kurna, jaki ciągnik? Ursus? Kurna. Dobra, moja nowa ksywa Ursus. Przeszedłem, opowiedzieli mi, aha. No kurna, przecież teraz było. Jest duże zainteresowanie. Wiesz co? Za to zostałeś wybrany zawodnik, aha. Weź dodatkową parę butów. O, super. Wow, no to na pewno, to buty na pewno bierzemy. Czekajcie, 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 czekajcie. Przedmioty, wyposażenie, kurna, buty. Jakie są te buty? Przy tych mi spadnie siła uderzenia i celność strzału, ale nie wzrośnie szybkość. To te dostałem, tak? Można. Aha, jak go usunę, to w ogóle. A nie można zdjąć? No czekajcie, a dam sobie te. I wtedy spadnie mi to, ale będę miał. Teraz jestem szybszy. Teraz jestem szybszy i mam. Co mam lepsze? I mam wybuchową moc lepszą jakąś. Ale wiecie co, wolę sobie to założyć, bo tu mam lepsze strzały. Jakbym miał lepsze strzały i szybkość, to wtedy bym sobie dał, ale no wtedy to nie jest takie łatwe coś takiego dostać. No, 26 minut, tak jak mówiłem. Okej, z Wolfsburg. Okej, spoko, z Santos. Skauci z Santosu będą w tym spotkaniu mnie obserwować. Agent ma kontrakt z wieloma klubami. Aha, negocjują, a ci zaczną. Minimum 7, okej, spoko. Okej, no to co, na to odcinek to było na tyle. Może jeszcze sobie tutaj przejrzymy podstawowe informacje o mnie. Ile jestem wart. Czekajcie, to chyba nie tu się patrzy. Nie, no tutaj. Nie, nie tutaj. Nie, tutaj się patrzy, jak nie tutaj. Mam po innemu language i się mi myli.
Nie porównaj, tylko... No tu... O, kanonier. Kroczenie bokiem. Nie wiem, co to znaczy. Muszę sobie poczytać o tym. Aha. Celność strzału niezła. Dobra, to wyłączymy. Przeglądaj dane, moje dane. O, tutaj będzie 71 tysięcy, no nieźle. Strzał mi się poprawił, dribbling i szybkość, spoko. Aha, nie, to się nie poprawiło, tylko to sobie dałem. Okej, wiesz co, na szybkość nie, ale na to... No, siła. Okej, tak będzie dobrze. Rekordy. Indywidualne 3. Rozegrane mecze 7, goli 6. No to nieźle. Jak nie... Aha, tego jeszcze nie. Co? Ogłoszenie... No co ty kurwa pierdzielicie, żadnej emerytury. Nie ma. Najlepszy piłkarz Messi, a kto inny pewnie. Oczywiście, że Messi. Czekajcie, co ja tutaj jeszcze mogę o sobie sprawdzić? System sobie mogę zrobić. Nie, no dobra. Tego agenta? Ten agent będzie dobry, ale on kosztuje 50 tysięcy ponad. No 50 tysięcy. Dobra, tak więc no to odcinek to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, jeśli wam się oczywiście podobało. Do kolejnych odcinków. No i cześć. I szczęśliwego nowego roku od razu. No i cześć.